Załóżmy, że ktoś Cię atakuje słownie, personalnie na spotkaniu, na przykład możemy to zrobić dobrze, e, tak jak ja ostatnio zrobiłem, albo inaczej, tak jak Maciek ostatnio zrobił. Atak w Twoją stronę, publiczny na spotkaniu. Co w tej sytuacji zrobić? Musisz zrozumieć jedną rzecz. Nigdy nie skupiasz się na sobie. Nie, ja tego nie zrobiłem. Nie, ja zawsze robię to poprawnie. Nie możesz zacząć uczestniczyć w tej rozmowie. Wyobraź sobie, że oddalasz kamerę i widzisz dwie osoby, ciebie i tą osobę. Pierwsza rzecz to jest ten mindset. Musisz to zrozumieć, że ty jesteś osobą opisującą tą sytuację, bo inni, którzy obserwują, będą obserwować razem z tobą. Zauważ, jak oglądamy filmy przyrodnicze, jest tam pani Czubówna i my razem z nią obserwujemy tą przyrodę. W ogóle nie wpadniesz na to, żeby pomyśleć, że zaraz, to ona do mnie mówi. Nie, my tak nie myślimy. My razem z nią oglądamy to, co się dzieje, z lektorem. I ty w takiej sytuacji musisz być tym lektorem. Musisz opisać to, co się właśnie wydarzyło, ktoś cię zaatakował, opisujesz tą sytuację z boku, razem z ludźmi, którzy są dookoła ciebie i wtedy opisujesz niekorzystnie tą osobę. Czy możesz zrobić coś w stylu, ktoś cię zaatakuje, a ty zwracasz się do innych, o, to jest właśnie przykład, tak jak on się zachował, o czym mówiliśmy wcześniej. Taki opis tej osoby ze strony publiczności. To jest miażdżące i to jest praktycznie nie do wyratowania się. Inny przykład, ktoś cię zaatakował, powiedział coś negatywnego na spotkaniu, możesz wtedy zachować się w taki sposób. Lekko się zwrócić do pozostałych osób. Zobaczcie, on tak zawsze robi, drugi raz już tak zrobił, nie? Zobaczcie, on tak czasami mówi w ten sposób, nie? Odsuwasz od siebie centrum skupienia ludzi. Nikt wtedy nie myśli o tobie. Ludzie razem z tobą obserwują tą osobę. Czemu to tak działa? Czemu to jest takie ważne? Bo tutaj jest pewien mechanizm. Ktoś, kto cię zaatakował, skupia całą uwagę na tobie i niestety otoczenia też. Ten powiedział to i wtedy ludzie patrzą na ciebie, jak on zareaguje. Dlatego strategia polega na tym, żeby cały konflikt przenieść na tą osobę. Nie ciebie, nie twoją obronę, nigdy się nie broń, tylko cały ten konflikt przenieść pod jej drzwi. Jeżeli oglądałeś Tożsamość Bourne'a, tam jest taka fajna scena, on mówi na koniec, jeżeli poczuję kogoś za plecami, przeniosę walkę pod twoje drzwi. On nie powiedział, pokonam cię, on nie powiedział, będę z tobą walczył. On powiedział, przeniosę walkę pod twoje drzwi. Jeżeli ktoś cię atakuje, przenoś wojnę pod drzwi oponenta. Nigdy nie bierz w niej udziału. To tyle, ja pozdrawiam ze słonecznego Luksemburga. Jeżeli chcesz więcej takich treści, zaobserwuj, zafollowuj, zapraszam cię do siebie. Trzymaj się, cześć.